Drodzy bracia i siostry, w minionym tygodniu, kiedy chciałem zapoznać się z tekstem Ewangelii na dzisiejszą niedzielę, przeczytałem ten fragment Ewangelii Świętego Jana i pojawiło się w moim sercu jakieś takie nieprzyjemne uczucie negatywne, a jak zawsze wam mówię, uczuć trzeba słuchać, bo one mówią o naszym przedmyśleniu. Uczucia ujawniają głos naszego prawdziwego ja, głęboko ukryty przed naszym intelektem. I zacząłem się zastanawiać, dlaczego jakieś takie negatywne uczucie związane z tym fragmentem Ewangelii. I dość szybko uzyskałem odpowiedź. Mianowicie, żyjąc w świecie, chcemy sobie różne sprawy upraszczać, chcemy sobie różne sprawy ułatwiać, chcemy unikać jakiegoś skomplikowania, dążymy do prostoty, do skuteczności naszych działań. I kiedy przeczytałem fragment świadectwa Jana, ujrzałem ducha, który jak gołębica zstępował z nieba. Ja go przedtem nie znałem, ale ten, który mnie posłał, abym chrzcił wodą, powiedział mi: ten, nad którym ujrzysz ducha zstępującego i spoczywającego nad nim, jest tym, który chrzci Duchem Świętym. Jan dostał jakieś światło, zaczął chrzcić wodą, aby się Jezus objawił i daje świadectwo, że ten, nad którym zobaczył Ducha Świętego, to jest Mesjasz. I właśnie w moim takim praktycznym umyśle pojawiło się pytanie, po co ta cała komplikacja? Po co Jan ma widzieć jakiegoś Ducha Świętego, a potem mówić, ten, nad którym widziałem Ducha Świętego, to jest Mesjasz? Czy Jezus nie mógł stanąć i powiedzieć, nazywam się Jezus Chrystus z Nazaretu, jestem Mesjaszem, a kto nie wierzy, to proszę spojrzeć, ta góra fig do góry, słoneczko w drugą stronę, drzewa przesadzimy tutaj i 30 sekund i wszystko jest jasne. To nie, Jan ma go rozpoznawać, Jan ma znaku chrztu używać, Jan ma zaświadczać o gołębicy, którą widział. Po co to skomplikowanie? A to jest właśnie w związku z tym, jak my bardzo łatwo mamy dla Pana Jezusa pewne rady. Po co? Ewangelia jest często skomplikowana. Pójdziecie, zobaczycie przywiązane ośle, osiołka, więc go odwiążecie. Jakby gospodarz pytał, to powiecie, że Pan go potrzebuje. Panie Jezu, po co to? No osioł mógł się znaleźć od razu pod ręką. Tylko kiedy się zacząłem zastanawiać, że to właśnie wszystko można było uprościć i zrobić, żeby to było łatwiejsze i skuteczniejsze, pomyślałem ze zgrozą, że przecież mój projekt, który chciałem Panu Bogu podsunąć, jednocześnie dąży do tego, żeby unicestwić, zlikwidować, zamazać piękną postać Jana Chrzciciela. Jana Chrzciciela, którego ja zawsze bardzo lubię, co nie znaczy, że umiem go naśladować, ale on jest taki męski, taki tajemniczy, taki odważny, taki bezkompromisowy. Dlaczego Jan był taki? Dlatego, że Pan Bóg dał mu właśnie tę misję: ty rozpoznasz Mesjasza i ty go wskażesz ludziom.
Pan Bóg nam daje trudne misje, bo Pan Bóg chce, żebyśmy byli wielcy. A my nieraz w swojej skuteczności chcielibyśmy te misje, żeby mieć dużą wydajność, żeby mieć właśnie sprawy uproszczone, chcielibyśmy się tego pozbyć. Chcielibyśmy się tego pozbyć i mamy Panu Bogu za złe, że On nam daje trudne zadania. Panie Boże, czy Ty nie możesz tego zrobić? Po co ja się będę z czymś męczył przez wiele lat, skoro Ty to możesz zrobić w ułamku sekundy? Pan Bóg mówi, ja to mogę zrobić w ułamku sekundy, tylko jeśli odejmę Ci tej misji, to Ty nie staniesz się wielki. Po to Pan Bóg dawał misję nam, apostołom, uczniom, ludziom powołanym i nam wszystkim daje trudne misje po to, żebyśmy byli wielcy. Wczoraj wieczorem Pan Bóg się nade mną zlitował i dał mi piękną myśl do dzisiejszej homilii, która zawarta jest o dziwo w krótkometrażowym filmie. Film trwa 20 minut. Tytuł ma Cyrk Motyli. To jest o takim cyrku, niewielkim cyrku, do którego należy grupa kilkunastu cyrkowców, akrobaci, siłacz, żongler, no taki cyrk. Chodzą od miasteczka do miasteczka, pokazują występy. I kiedyś w pewnym momencie dołącza do nich człowiek, no mało powiedzieć niepełnosprawny, kalectwo bardzo zaawansowane, bo człowiek, który nie ma rąk i nóg. I oni go przygarniają. I on zaczyna z nimi jeździć. Siedzi sobie gdzieś z boku, sam tułów z głową i przygląda się, jak oni występują. I w pewnym momencie zaczyna rozmowę z dyrektorem cyrku i mówi: ja się tak od was różnię, wy jesteście tacy wysportowani, wy jesteście tacy sprawni, wy jesteście tacy cyrkowcy, a ja, no wiadomo co ja. A ten dyrektor cyrku mówi mu: ty jesteś w uprzywilejowanej sytuacji, ty masz nad nami przewagę. Ja? Bez rąk i nóg, ja mam nad wami przewagę, ja jestem w uprzywilejowanej sytuacji? Tak, bo im większa walka, tym większy triumf. Im trudniejsza walka, tym większy triumf i większa chwała. I potem w tym krótkim filmie jest przejmująca scena, kiedy oni rozbijają gdzieś obóz, ci cyrkowcy kąpią się, bawią się w rzece, a ten kaleka chce przejść przez tą rzekę po takim pniu i woła: pomóżcie mi, bo ja chcę przejść na drugą stronę. Oni go nie słyszą albo nie chcą go słyszeć. I on zaczyna próbować samemu przechodzić po takim pniu, jakoś tam się czołgając tym tułowiem. Przychodzi dyrektor cyrku, on mówi: pomóż mi przejść na drugą stronę. Dasz sobie radę i odchodzi. On się przewraca, próbuje jakoś manewrować tym swoim korpusem. W końcu wstaje, zaczyna się cieszyć, zaczyna iść dalej i wpada do wody. I wtedy oni zauważają, że on wpadł do wody, poruszenie, przecież on się utopi, on nie ma rąk ani nóg, a on wypływa z uśmiechniętą twarzą i mówi: nauczyłem się pływać.
Film się kończy sceną, kiedy on już jest cyrkowcem i bez rąk i nóg wykonuje swój popisowy numer. Spod kopuły cyrku skacze do takiego basenu wypełnionego wodą. Ludzie biją brawo, pełni aplauzu i wzruszająca scena, kiedy po tym numerze, który mu wychodzi, on się staje pełnoprawnym cyrkowcem, podchodzi do niego matka z małym dzieckiem, malutkim chłopczykiem o kulach i ten chłopczyk o kulach przytula tego kalekę, a matka mówi: dziękuję Panu. Pan pokazał, jak się zwycięża. Cyrk motyli. Drodzy Państwo, dlaczego motyli? Okazuje się potem, że oni wszyscy mieli życiorysy bardzo nieciekawe i wszyscy byli skazani na porażkę i wszyscy z larwy, z jakiejś larwy gąsienicy stali się pięknymi motylami. Polecam Państwu, ten film jest na YouTubie, Cyrk motyli, 20 minut. Ja tak krótkiego, tak genialnie zrobionego filmu i tak głębokiego filmu chyba nie widziałem w życiu. I my też jesteśmy często, mówię to w przenośni, bez rąk i nóg wobec jakiejś sytuacji. I mówimy: Panie Boże, przecież ja jestem beznadziejna, głupia, gruba, brzydka, zaniedbana, rodzice toksyczni, w życiu mi nie wyszło, małżeństwo się sypie. A wiesz, co ci Jezus powie? Jesteś w uprzywilejowanej sytuacji. Jesteś w uprzywilejowanej sytuacji, bo im walka będzie trudniejsza, tym twoja chwała będzie większa. Dzisiaj mamy trzy postacie biblijne, wspomniałem o nich. Powołany Izajasz do beznadziejnej misji po ludzku, powołany Paweł, powołany Jan Chrzciciel. My się często buntujemy, że Pan Bóg nam daje trudne zadania, choroby, że nas okradli, że nie dostaliśmy się na studia, że ktoś nam umarł z bliskich. Panie Boże, jak Ty śmiesz to zrobić? Dlaczego taka katastrofa? Dlaczego jakiś wypadek? Dlaczego taka trudna sytuacja? Dlaczego taka bieda w domu? A potem po latach wspominamy to jako coś najpiękniejszego. Przypomnę z książki Eldridge'a Dzikie Serce, kiedy on spotkał człowieka, który mówi mu: proszę pana, płynąłem kiedyś na jakimś tam jachcie. Fale były na 6-7 metrów, burza, nie wiem, 10 w skali Beauforta. Ściszył głos i powiedział: to były najpiękniejsze chwile mojego życia. Czyż my też nie wspominamy, ale kiedyś miałem sytuację trudną, w nocy matka dostała ataku, pogotowie, dzwonię, wiozę do szpitala, nie, lekarza trzeba ściągać. Opowiadamy to z błyskiem w oczach. Chociaż w samej sytuacji, kiedy byliśmy aktualnie w niej, przeklinaliśmy ją i pytaliśmy: Panie Boże, dlaczego mnie to spotkało? My uwielbiamy mieć pewne rzeczy z głowy. Chcemy często przeprowadzić sprawy po jak najmniejszej linii oporu, ale przez to chcemy pozbawić się wielkości. Kochani, tak sobie myśląc o tym, przypomniałem pewnego człowieka, który przychodził do mnie, no właśnie pogadać o swoich sprawach duchowych.
Ja mu dawałem pewne rady. I to, co mi się na początku spodobało, że na końcu każdego spotkania on robił takie podsumowanie, czyli mówił, proszę księdza, czyli radzi mi ksiądz to, tam przeczytać tą książkę, tak, dobrze, posłuchać tej nauki, dobrze, pogadać tam z żoną trochę inaczej, dobrze, te trzy rzeczy, tak, dobra, w porządku, tak jest, będzie zrobione. I ja podziwiałem go, że on jest taki konkretny, że on tak to wszystko chce spamiętać w sposób uporządkowany, że jest taki posłuszny, że mnie słucha, ale potem doszedłem do wniosku, że to jest coś nie tak. Proszę Państwa, że to jest coś nie tak, bo on chce, żebym ja zaczął za niego myśleć. I on chce się stać bezwolnym wykonawcą zadań, które ja mu będę dawał. To nie jest dobre. Proszę Państwa, ten termin, który powszechnie jest używany w Kościele, ja nie wiem, jak to jest w innych językach, ale w polskim języku mówimy o kierowniku duchowym. I wszyscy specjaliści od życia duchowego mówią, to jest niebezpieczny termin, że ktoś mną kieruje duchowo. Męża całuj albo nie całuj, uśmiechnij się, a na tego się obraź, do tego zadzwoń, do tego nie dzwoń. Tak jest, proszę księdza, wykonam. Nie, my mamy być sami twórcami, oczywiście pod natchnieniem Ducha Świętego naszego życia. Naszego życia. My chcielibyśmy mieć takiego kierownika duchowego nieraz, co nam wszystko powie, taki GPS. Uważaj za 100 metrów pokusa, skręć w prawo. To nie jest dobre. Słuchałem konferencji ojca Pilśniaka, dominikanina, który właśnie mówił o rozmawianiu takim terapeutycznym z ludźmi, kiedy przychodzą o pomoc. To mówił tak, taka rozmowa powinna trwać do 50 minut, bo po 50 minutach to już jesteśmy rozproszeni, skupienie ucieka. I z tych 50 minutach 40 minut to, żebym słuchał człowieka, opowiedz mi o swojej sytuacji, a pozostałe 10 minut to podprowadzanie go, żeby on sam wpadł na to, jak rozwiązać sytuację. Ojciec Mirosław mówi, nie dawajmy ludziom rozwiązań. Proszę Państwa, kiedy ktoś do mnie przychodzi, mówi, małżeństwo mi się sypie, to zrób tak, tak i tak. Dobrze, dziękuję księdzu, idę do domu. Jaki jest komunikat? Ty jesteś głupi, ja jestem mądry i ty głupi, przyszedłeś do mnie do mądrego i ja mądry, udzieliłem ci rady, czyniąc cię dalej głupim. Nie, proszę Państwa. Udzielanie komuś rad, wy dobrze wiecie, że dziecku nie trzeba wszystkiego podawać na tacy. On sam musi do czegoś dojść, sam musi coś wymyśleć, sam musi coś zrobić. Chociaż od strony efektywnej to chcieliby... Po co trzeba słuchać człowieka, który przychodzi po pomoc? Nieraz ja już doskonale wiem, czym on opowiada historię, jak ona się skończy, ale ja go muszę słuchać, bo jak on mówi, to on się sam słucha. On się przez te 40 minut sam słucha i po 40 minutach ja mówię, no i co z tym zrobimy? A w zasadzie jak to księdzu opowiedziałem przez 40 minut, to już wiem. To dziękuję bardzo.
Żebyśmy sami tworzyli, sami byli odpowiedzialni. Powtarzam, po najmniejszej linii oporu to nie opowiadaj mi tego, bo wiem, na czym twój problem polega, zrób to i to, następny proszę. Tylko ja wtedy ograniczam możliwość rozwoju człowieka. Dlaczego ci Pan Bóg daje trudne zadania? Może ktoś z Państwa ma taką sytuację w tej chwili w rodzinie, że mówi, no nie mam pojęcia, jak to rozwiązać. No nie mam pojęcia. A i dlatego właśnie ci Pan Bóg dał taką sytuację. Żebyś kombinowała, głowiła się, zastanawiała, podpytywała, szukała odpowiedzi. Z tego miejsca, powtarzam to po raz kolejny, ojciec Sali powiedział kiedyś, Pan Bóg jest dobrym promotorem, nie pisze za nas prac. Coś podpowie, jakiś podpunkcik, coś do tematu, jakąś fiszkę nam podeśle, ale pracę to ty musisz napisać sam. A są takie sytuacje w świecie, że promotor mówi, jak ty masz się męczyć 3 lata nad tą magisterką, to ja ją w jeden wieczór napiszę. Masz tą magisterkę, postaw kawę i będzie mi kwita. Drodzy bracia i siostry, Bóg pragnie naszego rozwoju. Po to są trudne sytuacje. Jesteś uprzywilejowany, kiedy stajesz wobec trudnej do rozwiązania sytuacji, kiedy masz wielki problem. Jesteś uprzywilejowany, nie przegrany, uprzywilejowany. Wielu ludzi, to też usłyszałem w tym tygodniu z nauk ojca Augustyna, genialna myśl, no genialna. Wielu ludzi chodzi po księżach, jeździ po rekolekcjach i od lat i nie ma nic skutku. Wiecie dlaczego? Bo oni chcą, żeby im było lżej. A Pan Bóg udziela pomocy tym, którzy chcą służyć innym. Jeśli szukasz Pana Boga po to, żeby ci było lżej i prosisz o pomoc, żeby ci było lżej, to tej pomocy nie dostaniesz. Jeśli szukasz pomocy od Pana Boga, żeby iść i służyć innym, to dostaniesz od Pana Boga pomoc. Bo Pan Bóg daje pomoc dla rozwoju, a nie dlatego, żeby nam znieczulić nasz ból. Pan Bóg pomaga tym, którzy chcą kochać i miłować. Pan Bóg pomaga tym, którzy chcą pomagać innym. Ojciec Augustyn opowiada, że wielu ludzi jedzie na rekolekcje ignacjańskie i po rekolekcjach jest im lżej. Bo porozmawiali z ojcem prowadzącym, bo weszli w ciszę, bo zbliżyli się do Biblii. Wracają do domu i mówią, jest mi lżej, jakie super rekolekcje. Pierwszy tydzień, to jak pojadę na drugi, to co dopiero ole się będzie działo, to ja będę jeszcze miał lżej. I wracają z drugiego tygodnia rozczarowani, bo na drugim tygodniu mówi się o krzyżu, poniżeniu, uniżeniu, samozaparciu. A w takich tematach nikomu